Cześć, witam was już w siódmym odcinku serii Zagrajmy w Pokemon White! No, oglądaliście chyba odcinek, informacje pierwsze, że... Fuck, nie będzie szóstego odcinka. Tutaj teraz muszę wejść chyba. No, jednak nie zostawiłem, nie, nie powiedziałem wam, że nie zostawiłem żadnego trenera. Przeszłem. Tam, tu przy tym Harlekinie tak zapisałem sobie. I po prostu... No musimy teraz już brzmu trochę nie zobaczycie, bo jest już lider. Ale liderem jest Berg. Dziękuję za twoją pomoc. Moje robacze Pokemony są jakieś do walki z tobą. String to jest sieć. Dobra, no jak myślicie, wygramy? Ja tam liczę na to, że wygramy z tym Bergiem. A nie, to nie widzieliście jeszcze tego nowego Pokemona. Yy, dobra, ja wam powiem, kto to jest. To jest yy, Darumaka. Nasz nowy nabytek, który jest Kupsonem. Wow, nie wiem, czy może wygramy to chyba, nie? Dobra, Firefang. Ma a, ataki to Firefang, Rage, Headbutt i Aurora. On się specjalizuje... O Boże, ciągnik chyba jedzie. Specjalizuje się bardziej w atakach fizycznych niż ten, ale Firefang jest właśnie takim atakiem. Whirlipida chyba pokazywałem wam, nie? Jest, płonie, to będzie słabiej nam zabierze. Screech. Ale nie, nie pamiętam już, czy to jest nowy Pokémon. Boże, zaraz się bym tu udusił. To jest chyba... Powiem jeszcze raz, Pokémon typu trujący robak. Ewoluuje... To jest pierwsza ewolucja Venipida. A ono zaś na trzydziestym levelu ewoluuje w potężnego Pokemona Scolipida. No bardzo dobry Pokémon, a tutaj... No nie widzicie jego siły, bo Berg jest takim dobrym trenerem, że szok. Czemu Hyper Potion? Dobra. Niech się leczy, no później nie będziesz miał. Dobra, we...
Mimo, że my w niego nie trafiliśmy chyba. Dobra, używaj. Nie trafiliśmy w niego chyba. Firefang fajnie wygląda. Ja bym zrobił tak, że jak trujący ogon, to jest fizyczny atak, który zabierze nam jeszcze mniej. No a na wszelki wypadek użyję Firefanga, bo jakby się miał... Nie, nie uleczy się już, dobra. To dobrze, bo bym cierpliwość już pomału tracił, bo jakby użył... On chyba użył trzech hyper potionków czy dwóch. No i Kupson level up dwudziesty. Brawo dla naszego Kupsona. Zobaczcie co jego statystyki. Ja to się spacuję. szesnaście zwykłego ataku, a trzydzieści dziewięć spec. Co ja gadam spec? Dwebble. Conkeldurr. Dwebble jest Pokemonem typu kamień robak. Było już takie połączenie, ale on jest o wiele silniejszy. On ma chyba atak taki ten, to ja zmienię to. Pokémon Frejki, Midi, Nobrain. Frejki ma słabszy level o jeden od Meda, no to zmienimy. Kupson, wracaj. Na ostatniego Pokemona musisz zrobić furorę. Frejki... Smackdown, ten atak jest po prostu fajny. Puch. To jest chyba wal to jest walczący. Razor Shell. Nie mamy jeszcze yy, pulsu wody. No i atak piaseczki. Ten Dwebble jest kamiennym, ale bardzo szybkim nawet Pokemonem. Ja go... Fuck, walłem. Prawie zjechało go. No ale mamy słabsze levele, bo przed tym jak musiałem zrobić od nowa se rozpocząć grę, to nie chciało mi się expić. No bo spoki za słabe. Pierwszy to ja miałem na drugim odcinku to już miałem czternasty level, nie? Dobrze, dziękuję. Kupson. Levani. To jest nowy Pokémon. Levani to jest ostatnia forma naszego Swadloona, czyli Nobraina, który ewoluuje przez szczęście. Ja bym chciał jak najszybciej, bo jeszcze możesz poznać Slasha. Levani tak się prezentuje, bardzo jest to fajny Pokémon, nawet silny. No jakby nie był silny i ładnie nawet wygląda. Chłopczyka ma. Firefang! Levani używa ostrego liścia, to nam na nic nie zrobi. Dobra, może trochę zrobiło, ale ugryź, ugryź tak mocno, to zobaczycie furorę. No i widzicie, trzy levele przewagi, ale nasz Kupson jest najsilniejszy na świecie. I, i jeszcze ile expa. Jakbyś prosił tak, no dwa do ataku, dwa do speeda. O, dwa lewce dostałem, brawo.
Dwa do ataku, czy do H P. Kupson się chce nauczyć Fire Pięści. Zobaczymy, co to daje. Fire... Fire Fang jest sześćdziesiąt pięć, a Fire Punch siedemdziesiąt pięć. Psychical? No, to fizyczne są. Dobra, zamienię na tą Fire Puncha, bo fajnie wygląda Fire Fang, zapomniałem. Jak on się uczy po ewolucji walczących ruchów, no to ja nie zaniedbam moich Pokemonów. Z tego, co słyszałem i oglądałem kiedyś. I oto nasza trzecia odznaka zdobyta. Brawo! Oznaczmy odznakę insektów. I chyba do tego jeszcze T M... Yy, nie mów, że Fury Cutter. Bo jak Fury Cutter, to mnie już będzie bol. Ozna no mówiłem, że ten Insect Badge niewiarygodna. Mogę trenować Pokemony do czterdziestego levelu. I o czym mam jeszcze? Struggle Bug. Struggle Bug. A, to jest taki słaby, czterdzieści. Zabiera chyba. Ale coś tam chyba robi jeszcze, no bo taki słaby. Dobra, możemy odejść od tego Berga. To z tym Harlekinem nie chce mi się gadać. Teraz możemy jeszcze iść coś zrobić jeszcze pożytecznego. Boże, gdzie tu jest wyjście? U. No i znowu nie tu chyba weszłem. Bo... Jak ja... Mnie to denerwuje ta... Ja nie umiem zawsze z tego wyjść, nie wiem czemu. A ja przecież mogę biegać. No tu już chyba powinno być wyjście. Nie, tutaj. No idź. No, tutaj powinno już być wyjście. No, na szczęście jest. Nie będę tego leczył, tych moich po... No, Ekstrema Wizjer dzwoni. Bianka, Cheren, czy profesor Juniper, czy mama? Bianka. No i... Jesteś silny Pokémon na ro T cztery. Okej, idziemy. To jest chyba pustynia. Mamy troszkę kaski? Sobie kupię lemoniady. Zaschło mi w gardle. Bar... <clears throat> No, dropła mi fresh water. Dobra, daj jeszcze jedną i więcej nie chcę. A jakbyście nie wiedzieli, gdzie złapać Darumakę, to w pustyni wam pokażę. Trafia się sporadycznie. Nie za często, nie za rzadko. No i są tam też inne Pokemony, nie? Ale większość widzieliście.
No, Bianka. Co ty chcesz? Hej, Tebi! No, tak. No, o walkę? Przecież w budynku się nie walczy, ty masz pomysły. Tak, najpierw mi rozpiździsz pokój cały, a tu teraz co rozpierdol tu zrobisz? Dobra. Nie mów, że chcesz walczyć, bo odejdź. Ona ma chyba... Nie, ona nie ma Tebika. Ona ma zawsze takiego... Matko, ona chce walczyć. Bianka kontra Tebik. Tebik kontra Bianka. Ja mam oczywiście pierwszego Kupsona, bo jakby inaczej. Ona te... Ja, my też mamy cztery Pokemony. Herdier. Ej, ona, ona oszuk... Fajnie, mam myszkę cały czas. Ona oszukuje. Tylko że nasz Herdier... Ojej, on ma Imitate'a. Nie, no ty gadzie, zapłacisz za to. Zobaczysz, zapłacisz. O, zobaczcie sobie, jak fajnie wygląda ognista pięść. Uju. Herdier używa Odor Sleuth. I zaidentyfikujesz mnie, aha, to jak psy obwąchują się. Dobra, wykończymy tego Herdiera szybciej niż to jest możliwe. Im szybciej, lepiej. Nie będziemy się z tym czymś... No nasz Herdier jest no zarąbisty. Te, Bianka używa Muny. Chcesz zmienić Pokemona? Nie. Muna, widzieliście, perłę. Kupson. Aha, to wykrywa jeden atak. Ten ostatni. Ten dobra. Co ja wam to pokazuję, jak wy i tak tego nie widzicie? Dobra, Fire Punch, Fire Punch, Fire Punch Kupson. Impression. Slates. I co ci to dało, jakiś muno? On ma chyba synchronizuj naturę. Umiejętność, nie ma natury synchronizuj. Kubaru. Kupson. Pignite. Widzę, że ci ten Tebik ewoluował. To jest nowy Pokémon. Pignite to pierwsza ewolucja Tebika. Ta ewolucja już zyskuje podtyp walka. No i Pignite mi się podoba, fajne jest taka, taka świnka. A no ta przecież Flame Charge. Ten atak podnosi speeda dość często nawet. No i możemy się spodziewać speeda podnie. Krytyk! O ty... Nie, nie, nie. O Boże, przekręcam mikrofon. No i Pignite speed rośnie. Nie będę ryzykował Pigmej tym, tym czymś. Dobra, Frejki niech idzie. Myślę, że przeżyje jako... A ty zobacz, ja mam jeszcze Frejki, ja mam jeszcze Ashawata. Jesteś lepsza ode mnie, Bianka, no na pewno. Flame Charge. Ja bym wolał Triquad umiejętność. Bo te water coś tam, torrent.
To jest... O, i znowu speed, no to to na rozwali nas. Naszego Frikiego. Ostra muszelka. Pignite używa defensy Curl. I co ci to da? Aha, ja korzystam z fizycznego ataku. Dla mnie to powinno wybrać... O, Asha chce się nauczyć ostrej muszelki. Wybierasz sobie fizyczny czy specjalny. No widzicie, w końcu zabiłeś coś na hita. Freki trzysta osiemdziesiąt osiem, Kupson, Kupson dwudziesty trzeci level, brawo, dwa do ataku, dwa do H P, H P mu nawet dużo ma. Bianka wysyła Pansage'a. Switch Pokémon? Tak, zmieniam, bo to jest ta trawiasta małpka chyba. Jeżeli się nie wyje, ja się mogę pomylić. Kupson, idź. Pansage, no to jest ta trawiasta małpka. No, dobrze mówiłem. Jednak się mam prawo pomylić, ale nie często. No i to już zmiata ta małpka, bo ta małpka jest nawet słaba. Nie, ale kiedyś trenowałem jej, według moja była silna. Bo na hita nie wdychała. Nie, ta małpka, małpki są dobre jak się... Każdy Pokémon według mnie jest dobry, jak go się umie wytrenować. Nie umiesz? Dobra, idź Bianka, bo... I, i jesteś bardzo silnym Cherenem. Ta, jesteś bardzo silnym Cherenem trenerem. Dobrze, dobrze. Ja... <clears throat> Nie chcę z tobą gadać, idź. Dobrze, dziękuję wam. Już nie będzie na pewno koniec odcinka, ja chcę jakąś potkę. Fresh water. Na Kupsonie. Dobra. Wybiera najfrejki i tak dalej. Bo co się będę, ej, mam kasy dużo. <clears throat> To on ma Snivy. A co ty tu robisz, Cheren? To, że znowu przyszedł swoją filozofię tu studiować. Hej, Tebik! Masz Insect Badge? Jesteś naprawdę silnym trenerem, muszę cię sprawdzić. Pod jakim względem? Matko, jak mam, mam chrypę. Cheren chce walczyć. No ty też masz cztery Pokemony. Cheren wysyła Pidawa. My też go mieliśmy. Ale ja chciałem specjalnie dziewczynkę, bo była taka... No, Sandstorm się podniósł. Czyli jest ośle- możemy bardziej oślepnąć i nie trafić. Pidaw użyła Quick Attack.
Traf, proszę, Kupson. No i ja według mnie zmiecie to na hita. Pidove nie jest jakimś tam bardzo silnym Pokemonem. No ale mnie wpiździ Panpour. To jest oczywiście zawodna małpka. Bo Pansear to jest ognista chyba. Dobra, idź no Brian. Go, go, Power Rangers, go. Brian, jak nie umrzesz, to możesz ewoluować jeszcze. Dobra. No, no dobrze, tam Panpour. Ostry liść, nie więcej. Bite. On gryzie, ale przecież wiesz, że to jest robak. To komputer jest ustawiony tam na jakieś tam ataki, nie? Dobra. A tu będzie Snivy, to zaraz zostawię. Dobra, no po co? Mogę zostawić, to zostawię. A we mnie oczywiście piździ Sandstorm. Liepard. Nie, zostawię to. Liepard. Taki kotek, co ma oczy na ciele. Dobra, Bug Bite. Sand Attack. Sand Attack nie zmniejszył celność, wow. Tak się zastanawiam. Trenuję Pokemony do turnieju. Gram sobie tak w Fire Red, patrzę. Mam cały box do trenowania, który bym chciał trenować. To nie mam żadnego konkretnego poka, bo tak mam y, tam Lotada, co chciałbym, ale już mam dużo wodnych wytrenowanych, bo chyba dwa. Gdzie, ale zero trawiastego. No i tak sobie myślę, co by tu wziąć. Patrzę, jest Heracross, no dobra, walka robak to jest. No i to sobie to wziąłem, no i to trenuję, to mam chyba trzydziesty któryś tam poziom w trzy dni. Na przyspieszeniu maksymalnym. Wpiszcie sobie dziewięćset w emulatorze. To wam tak będzie grało, że nie będziecie widzieć w ogóle niczego. O, no Brian dwudziesty czwarty, trzy do H P. No i wali go jeszcze Sandstorm i Servine. Zmieniasz Pokemona? Nie, nie chcemy zmienić. Zostań przy walce, mogłem zmienić na Kupsona, by miał więcej trochę doświadczenia, ale Kupson jest silny. <laughs> No Brian jeszcze musi mnie ewoluować. Bug Bite nie zabije tego Servine'a. Bo to jest silny Pokémon. Nie mówię, że nie, ale mi się nie podoba. No Servine jest jeszcze fajny Snivy też, ale Serperior. Ja o tych pokach nic nie mówię. O, Sitrus Berry mam, zje. Servine jest wyższą formą Snivy'ego. Ewoluuje w nią na siedemnastym poziomie. A Servine ewoluuje na trzydziestym szóstym chyba Serperiora, potężnego, trawiastego Pokemona.
Nie będę używał bo cięcia, bo to jest Leaf Tornado! Fajny atak, no jest... Tylko że to nam mało zabierze, ponieważ jesteśmy trawesti i jeszcze do tego Kolorowy koksu z nas. Dobra, nie jest silny. Dobra. Udziubnij go i się skończy. Servine. Pada, masz jeszcze coś? Czekaj, miałeś tak. Panse, Pampura miałeś, Pidawa, Lejparda, a koniec. Dobrze, dziękujemy ci. Cheren is clear for me, are so... O, nie umiem angielskiego, ja umiem więcej słówek. Znowu Ekstrema Wizjer. Już czyści. Muszę zrobić na chwilę ścięcie. Dzwonią co chwilę do nas na przez ten Ekstrema Wizjer, że Czer... Hello, is a sekunda, something, Bianca. No dobrze. Czemu my nic nie mówimy, aby ta... Aha, czekaj. Hello. No, Nimbasa City jest, wiem, że po drodze czwartej. Tutaj jest pustynia. Pierwszy trener. Kilku trenerów pokonamy i... Dobrze. Wielkie dzięki. Walka Pokémon. Tam, tam, tam. Tam, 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 tam. Challenge wyżywa Beck Paper Kane. Kane. Wysyła Darumakę. Na którym poziomie? dziewiętnasty, spoko. Nasz Kupson jest na dwudziestym drugim chyba. O, dwudziesty trzeci, cool. Headbutt chyba powinien być fizycznym. Tak mi się bynajmniej wydaje. Darumaka Aurora, a to specjalny. No, i, i co ci to dało? Nie krytyk. Piździ we mnie. Wiecie, taką ciekawostkę wam powiem do walk Wi-Fi. Warto dawać y, Sandstorma na początku, bo ten Pokémon, który jest szybszy, oberwie pierwszy od Sandstorma. Nasz Kupson był szybszy i walnął pierwszy, a on był drugi, no to w niego walnął, nie? Taka ciekawostka, nie wiem, czy z Polski gdzieś gra przez Wi-Fi. Chyba że na emulatorze. Bo tak to ja nie gram. No Fire Red przecież sama ci to gra. Z trzecia gena, nie? Bo tak to... To jest Barnhill na pewno.
Matko, jakie... A, bo myślałem, że nas poparzą. Te gówienko. Kurwa, jak mnie zaraz tu chytnie, co... No i wykrakam. Sendaila można tu złapać. Ja sobie tu poza odcinkiem po expie trochę tak. dwudziesty piąty. Ale Kupsona będzie ciężko tu poekspić. Bo jak to samo z siebie jest silne, no to... Dobra, jeszcze tą Kelę i chyba... Włączam to niepotrzebnie. Moje Pokemony są rekomendowane w sieciach, w sklepach. No i że te Pokebole z tego plecaka nie wypadną, nie? Kotoni. Petili. Widzieliśmy to? Nie, nie widzieliśmy to. Kotoni jest to Pokemon typu... Nie, to... Nie. Pokemon typu trawiastego. Ewoluuje w... Wash, Wish Wash Me Coat, czy coś. Ewo to jest ekskluzywny Pokemon dla Pokemon Black. White go nie ma, chyba że wymienicie sobie za Petili. Ja wymieniłem sobie, no. Nie Stanspor! Jest Kubuś. Czemu ja Kubuś go nazwałem, nie wiem. Dobra, Petili jest szybko. Szybka i ma, może poznać trawę, latające ataki. W anime to ona lata, nie? Boże, coś mnie czepło jeszcze. Nie, pokonam sobie tego poka i będzie już level up i skończę ten odcinek, bo Sandile na piętnastym. Dobra. Imitate. Mm, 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 mm. Brawo, atak mam jeszcze zmniejszyć. A ja użyję Ice Fire Punch, a nie Ice Punch. Tu. D. Jeszcze lewca nie dostałem. Dobra, stanę gdzieś, gdzie nie ma poków. Boże, tu. Nie, wejdziemy po ten przedmiocik. Co mamy tu? Super potkę! Dobra, ja się z wami żegnam. Był to... Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapki w górę. I myślę, że odcinek się podobał. Cześć! Boże, gdzie to się wyłącza?